O zabranie głosu proszę marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika.
Drodzy rolnicy, szanowni państwo, znakomici goście, drodzy kapłani, w imieniu władz województwa, w imieniu zarządu województwa, całego sejmiku własnym dziękuję za pracę, za trud, za wysiłek, zwłaszcza w tak trudnym roku jak rok obecny, kiedy doskwiera nam susza, to to, co udało się zebrać, będzie na wagę złota. Samorząd województwa mazowieckiego kończy w tej chwili rozliczanie tych wszystkich programów z europejskich funduszy, które były realizowane z pieniędzy z lat dwa tysiące siódmy do trzynaście. Rozpoczynamy już nabór na jesieni tego roku do nowych programów. Bardzo wiele udało się zrobić w naszych gminach, w naszych powiatach, w całym województwie i w wymiarze inwestycyjnym, i w wymiarze wsparcia bezpośredniego dla rolników w postaci dopłat bezpośrednich, w postaci modernizacji gospodarstw, ale też programu rozwoju obszarów wiejskich. Tak jak to powiedział pięknie dzisiaj podczas kazania, podczas mszy świętej ksiądz dziekan, rzeczywiście pięknie się zmienia ta nasza, ta nasza przestrzeń wiejska. To nie jest tylko kwestia zapobiegliwości nas wszystkich, ale to jest kwestia pewnej odpowiedzialności za to, co nas otacza. Tutaj w tej gminie, w przepięknej gminie Bodzanów też myślę, że wiele udało się już zrobić. Życzę nam, abyśmy mieli optymistyczne podejście do przyszłości, abyśmy potrafili wspólnie budować, abyśmy cechowali się solidarnością, pomocniczością, tym wszystkim, co jest tak niezwykle ważne w dzisiejszych czasach, w takich czasach zatomizowanych. Ze strony władz województwa deklaruję Wam dalej wsparcie, pomoc, współpracę, bo niezwykle dobrze układa się współpraca między władzami gminnymi, powiatowymi i władzami województwa tutaj na Mazowszu. trzysta czternaście gmin, czterdzieści dwa powiaty, ale jesteśmy jedną wielką rodziną, wspólnotą pięciu milionów trzystu tysięcy obywateli. Wytwarzamy najwięcej w Polsce, prawie dwadzieścia trzy procent polskiego produktu krajowego brutto. To jest prawie sto miliardów dolarów. To jest imponująca naprawdę ilość. I tutaj jest też trud rolników, trud ludzi mieszkających w środowisku wiejskim. Życzę pomyślności, wszystkiego dobrego. No i ten deszcz niech jednak pada. Wszystkiego dobrego.
O zabranie głosu proszę posła na, do Parlamentu Europejskiego Jarosława Kalinowskiego.